Mordy, dzisiaj nagramy ja versus inni ludzie, więc zapraszam. Ja, bieg. Inni ludzie. Ry. Przewalenie się. Ja. Ludzie, nie dam rady. A, dzwońcie po karetkę. Inni ludzie. Jeden.
Boli! Dobra, jakoś będę w domu.
Ja. Granie w Pokemony.
Dawaj! Pikachu! Pikachu, wygrasz to! Wygrasz to! Wygrasz! Wygrasz to, please! Wygraj to! Wygraj, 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 kur...
Inni ludzie.
Dawaj, Pikachu. Dobra, złapany. Mm. O, Rattata. E, nie. Idziemy dalej. Komar.
Ja. Komar. Inni ludzie. Jeden.
A, to tylko komar.
Ja. Pijaństwo.
O Jezu, o Stefa! O Jezu, chyba dojdę do domu. Albo zostanę.
Inni ludzie. Jeden.
A, idę do domu. Jakoś dojdę do domu.
Ja. Przeglądanie internetu.
Jezu, jaka dziącha! Wygląda jak pudzian.
Muszę to przesłać innym koleżankom.
Ja pierniczę, ona ma bluzę ze smyka. Ho, ho, muszę też im to wysłać, będzie beka. Taka miazga.
Inni ludzie. Jeden.
O, ale spoko sukienka. Muszę koleżankom to przesłać. U, jest, za tydzień będzie koncert. Mm. Może będę mieć pracę. Mhm. Jezu, ale ona piękna.
Ja. Wyprawa w nieznane. Z przewodnikiem.
<laughs> Na tą wyprawę. Jezu, jeszcze tyle zostało, gdzie moje Stefy.
Inni ludzie. Cztery.
Ale ładna góra. Lepiej chyba muszę więcej takich życia. Dwa kilometry i może być głowy. O, dobra.
Ała.
Ja. Kradzież. Nie, zostawiam ślady, muszę uważać na nie. Bo wtedy będą wiedzieli, jak odkryją moje ślady, że jestem mega szpiegowcą. Jeden.
No i wreszcie mam ten telefon. Lepiej nie zostawię sobie. A, to.
Jak to Adam?
No i będę mógł telefon.
Ja. Dzwonienie do, po koleżanki.
Hello, wyjdzie Basia?
Ehm, nie.
A dlaczego?
Bo jej nie ma. Inni ludzie.
Dzień dobry, jest Basia?
Tak.
A wyjdzie?
Tak.
Dobrze, dziękuję.
Już wołam ją. I ja. Spotkanie nieznajomego ci psa.
Co to jest? Świnia w biało-czarne plamy?
<laughs> Inni ludzie. Ry. Mów głośniej.
Ale nie, on co? Mamo.
Myślimy, że spodobał Wam się nasz odcinek. Będę nagrywać częściej z moją koleżanką Darią. I wiecie, teraz już zaczynam nowe trochę na yty sprawy. Wcześniej nagrywałam Depio oraz challenge, ale teraz będzie z serii W S. Więc żegnajcie.